Dziś na naszych duchowych ścieżkach spotykamy dobrze nam znanego króla Heroda. Jako król powinien być wielki, tymczasem okazuje się, że jest małym człowiekiem, do tego nikczemnym. Dzisiaj widzimy Heroda, który jest zniewolony, uwikłany w różne relacje, budowane na chciwości, nieczystości, na lęku. Zadajemy sobie pytanie, dlaczego król Herod jest właśnie taki, co stoi u podstaw jego zachowania. I wydaje mi się, że u podstaw wszystkich jego zachowań stoi egoizm. On po prostu jest egoistą, myśli tylko o sobie. Każdy z nas ma w sobie coś z Heroda. Jesteśmy doświadczeni grzechem, słabościami, ograniczeniami. Ale w tym momencie nie wolno nam zakończyć naszego rozważania. Nie możemy czytać dzisiejszej Ewangelii, myśleć i mówić tylko o Herodzie, bo prawdą jest, każdy z nas ma w sobie Heroda, ale przede wszystkim każdy z nas ma w sobie Jezusa. Od momentu Chrztu Świętego nosimy Jego imię. Jesteśmy przez Niego błogosławieni, prowadzeni Jego łaską, uświęceni Jego obecnością. To Chrystus daje nam poczucie wolności. Dlatego idźmy za Nim w sposób odważny, zdecydowany, abyśmy unikali takich relacji, takich sytuacji, gdzie będziemy zniewoleni, uwikłani w coś, co dla nas może skończyć się bardzo źle.